Cześć, tu Arek. Co można kupić fajnego w 2025 roku w UK? Można kupić używanego iPhone'a za 450 funta. Można kupić jakiś fajny zegarek, albo trochę biżuterii, albo można kupić ogórasa. Nie? Ja wybrałem to drugie, kupiłem ogórasa zielonego. Oto ten tutaj, Mercedes Vito, całe 450 funtów. Tak on się tu prezentuje. Lampy do polerki. Tutaj trochę ubrudzony, zgubiony plastik. I tutaj coś się działo, nie? Tu był uszkodzony. Widać, że tutaj jest nawrzucane betonu i w ogóle nie wyklepane. O! Kurczę, z pilota nie otwiera, nie wiem, co jest. Jak to wyciągnę, to otworzę go manualnie. Prądu nie ma. No, witamy w środku pięknej maszyny. I odpalamy i jedziemy. Ciekawe, czy zapali. O, tu nie ma prądu. Nic, montujemy akumulator i odpalamy. Tak się prezentuje, 450 funtów. Nie odpalające. No, tutaj się skrywa nówka sztuka bateria do naszego Vito. Bierzemy, montujemy i patrzymy, co się dzieje dalej. Ok, oto nasze narzędzia. I wiesz, wyciągamy tą starą bateryjkę. Ona już odłączona. No, przy podłączeniu baterii najpierw proponuję plusik. Plus pierwszy, później minus. Dobra, nowa bateria siedzi, rozpalamy, nie? Bardzo ekscytujący moment. Nówka bateryjka, zobaczymy, czy odpali. Odpalamy. Wiemy może? O, jest. Może jeszcze raz. O, od strzała. Klimka. Klimka ruszyła. Spróbujemy się przejechać, nie wiem, to jest... Gaszę go i odpalę, może te lampki znikną.
Dobra, spróbujemy się przejechać. Ręczny. No kurczę. O. O. Kurczę, nie wiem, czy słychać, ale łożysko w tylnym kole wali na maksa. Idzie jak ta lala. Ale bardzo ładnie jedzie. Łożysko w tylnym kole coś. Klimka działa. No tak wygląda ogórek za 450 funtów. Tu to łożysko jest walnięte na 100% w tylnym kole. Tu jakieś wcześniejsze naprawy, widać szpachel na maksa. Nie wiem, spróbujemy to doprowadzić do ludzi jakoś, nie? Pęknięty błotnik. Na szczęście plastikowy, to tak nie gnije, nie? No i co tak wygląda za 450 funtów auto. Ale kurde, chodzi jak pszczółeczka. Zobaczymy, co tu w środku. No, tutaj trochę ten, zostawili nam jakby towaru, majster zostawił. Klepeczki, deseczki. Nie wiem, można do czegoś wykorzystać jeszcze. <laughs> Kurde, śmieci majster zostawił. O kurczę, te drzwi chyba się nie otwierają. O, ale ciężko. O, tu coś było naprawiane, nie wiadomo, o co tu chodzi. Może tu jest to ten, że tu nie. Silniczek cyka. Kurczę, no Mercedes to jest Mercedes, nie? Trochę zapocony, ale jak on chodzi, nie? Mesiu to Mesiu. I tak się prezentuje ogórek za 450 funtów. Nie wiem, spróbujemy coś z nim zrobić, żeby wyglądał do ludzi. Nie wiem, jakoś fajnie może go sprzedać. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć. Na razie.